Emocje jeszcze nie opadły. Jesteśmy tuż po Royal Rumble 2026, a to, co wydarzyło się tej nocy, powoli rysuje nam obraz nadchodzącej WrestleManii. Szczerze mówiąc, po gali mam w głowie więcej pytań niż odpowiedzi. Czy to było widowisko, na które czekaliśmy? Usiądźcie wygodnie. Oto moja opinia dotycząca Royal Rumble 2026. Zaczynamy od kobiet i nie będę owijał w bawełnę. Dla mnie ten mecz to kompletna pomyłka. Jeśli liczyliście na wielkie niespodzianki, to jedynym powrotem, jaki dostaliśmy, był powrót Brie Bella. Trochę mało, prawda? Zamiast legend dostaliśmy festiwal starć wewnętrznych obecnych drużyn. Wyraźnie zarysował się konflikt na linii Alexa Bliss i Charlotte oraz Liv Morgan i Raquel Rodriguez. Ostatecznie to Liv Morgan uniosła rękę w górę i to ona oficjalnie zaklepuje sobie bilet na WrestleMania. Zasłużenie? Myślę, że chyba tak. Dajcie znać, co o tym myślicie. Potem przyszła pora na starcie techników. Miałem cień nadziei, że AJ Styles dokona niemożliwego, ale Gunther był nie do przejścia. AJ Styles walczył dzielnie, ale po serii morderczych duszeń po prostu odpłynął. Sędzia nie miał wyboru. Koniec walki i Gunther zostaje zwycięzcą. Najciekawsze stało się jednak po gongu. Styles zaczął żegnać się z fanami. Ściągnął rękawice i gdy już miał je położyć na ringu, co jest jasnym symbolem emerytury, nagle się zawahał. Założył rękawice z powrotem i odszedł na zaplecze. Czy to zwiastun powrotu do TNA? Powrót fenomenalnego do domu? To obecnie najgorętszy temat w sieci, więc piszcie w sekcji komentarzy, co o tym uważacie. Walka o mistrzostwo WWE była tym, czego mogłem się spodziewać. Od początku stałem murem za Drew McIntyrem i kompletnie się nie zawiodłem. Sami Zayn miał tam jakieś przebłyski, jednak pod sam koniec McIntyre praktycznie go rozniósł. Wykonał dwa Claymore Kicki i było po wszystkim. Krótko, zwięźle i na temat. Drew nadal dominuje jako mistrz. Main Event zostawił nas z wieloma znakami zapytania. Po pierwsze, kim był tajemniczy napastnik, który wyeliminował Brona Breakkera? To może być jeden z najciekawszych wątków nadchodzących tygodni. Po drugie, widziałem zdjęcia w internecie, że jest to prawdopodobnie Logan Paul, ale nie wiem i dlatego tylko na razie umieściłem tę informację. Wrzucę wam w tym momencie zdjęcie, które pokazuje, że mógłby to być Logan Paul. Jak wiecie, zagadek jest wiele.
Sam mecz, cóż, nie porywał. Liczyłem na więcej legend i nie mówię tutaj o Chrisie Jericho. Na plus na pewno debiut Powerhouse Hobbsa i powrót LA Knighta, ale tempo momentami siadało. Kiedy w ringu została ostatnia czwórka, modliłem się tylko o jedno. Boże, tylko nie Gunther. Na szczęście WWE postawiło na sprawdzone nazwisko. Roman Reigns wygrywa Royal Rumble match. Czy Original Tribal Chief odzyska tron na WrestleMania? Zobaczymy już niebawem. Od siebie dodam, że momentami jeszcze Royal Rumble było tragiczne pod względem na przykład tego wychodzenia Jeya Uso. Jezu, jak mnie to denerwuje, nie wiem, czy was też tak to denerwuje, że po prostu on wchodzi do ringu, wszyscy muszą się zatrzymać, bo on będzie yeetował, będzie pokazywał i gra ta jego muzyka. Było to najbardziej beznadziejny moment w całym Royal Rumble. Oraz oczywiście mam też pewne obiekcje względem Oba Femiego, który no wyszedł, bo wyszedł, fajnie to wyglądało, prezentuje się perfekcyjnie ten zawodnik, ale wyrzucał takich zawodników, wywalił jak Rey Mysterio, jak Rusev. Rusev to już w ogóle został no, po prostu potraktowany chyba jak największy śmieć w WWE. Ale o tym nagram chyba oddzielny odcinek na temat Ruseva. Powiem szczerze, że jestem zirytowany, jak postawili niektórych zawodników względem postawienia go naprzeciwko Oba Femiego. Nie wiem, jak wy macie, ale napiszcie to w komentarzu, czy również macie to samo odczucie co ja, czy jednak jesteście z tego zadowoleni, co się wydarzyło. Moja ocena gali to naciągane 5 na 10. Wyniki są w porządku, ale samo prowadzenie show pozostawiło sporo do życzenia. Mało powrotów, publika momentami jakby nieobecna, a w oczy kuły puste miejsca na trybunach. WWE pewnie i tak zrobi swoje, ale my jako fani dostaliśmy produkt co najwyżej średni. To było moje odczucie na gorąco, a jak wy oceniacie tegoroczne Royal Rumble? Kto był waszym faworytem, a kto was zawiódł? Piszcie koniecznie w komentarzu. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, na razie.